Witajcie kochani. Dzisiaj opowiem Wam troszeczkę o adaptacji w przedszkolu. Na pewno to nie będą jakieś takie złote rady, które zawsze zadziałają i tak dalej. Jeżeli tak zrobisz, to nie będziesz mieć problemu. Raczej opowiem Wam po prostu o moim doświadczeniu, jak miałam z jednym dzieckiem, jak miałam z drugim dzieckiem, różne może takie historie, które widzę, obserwuję. Sama się przez ten właśnie w taki sposób uczę, kiedy rozmawiam z innymi rodzicami, kiedy rozmawiam z osobami, które właśnie pracują w przedszkolach. I jakaś tak fajnie mi się ta wiedza układa, także podzielę się z tym, co ja przeżyłam, z tym, co zaobserwowałam. Słuchajcie, moja pierwsza córa szła do przedszkola, jak miała 3 lata i akurat mieliśmy takie wielkie szczęście. Ona ogólnie nie ma żadnego problemu w takich kontaktach międzyludzkich, po prostu uwielbia dzieci, uwielbia inne osoby. Więc akurat wtedy mieszkaliśmy we Wrocławiu i to naprawdę było niesamowite szczęście, bo polecono nam przedszkole, okazało się, że było bardzo blisko nas, blok obok i to przedszkole po prostu było rewelacyjne. Nie było to przedszkole Montessori, ale bardzo takie, można powiedzieć, bliskościowe. Pani dyrektor bardzo też nam podpowiadała wiele, wiele kwestii i nie było żadnego problemu, dziecko po prostu chodziło do przedszkola. Później się przeprowadziliśmy. No i tutaj też po prostu znalazłam jakieś przedszkole i puściłam córkę, ale po 3 miesiącach okazało się, że to jest zupełnie nie dla niej otoczenie. Nie chciała do tego przedszkola chodzić, co było dla mnie o tyle jeszcze dziwne, że ona naprawdę nie miała bariery, żeby gdzieś wejść w nowe miejsce, a tam po prostu nie chciała chodzić. Zaczęła nawet w nocy się siusiać i tak dalej, więc ewidentnie było to dla niej bardzo, bardzo stresujące. I jednego właśnie, co się wtedy nauczyłam, to nie każde przedszkole jest dla każdego dziecka. Pewnie nieraz mama wyśle dziecko do przedszkola, wszystko jest okej i się zastanawia, co te mamy wymyślają, <laughs> że po prostu szukają, że się zastanawiają i tak dalej, bo z jej dzieckiem nie było problemu, ale po prostu takie po prostu miałaś szczęście, droga mamo, także tylko się możesz cieszyć. Bo ja widziałam wtedy tą różnicę pomiędzy tamtym przedszkolem, dokładnie to samo dziecko, w tym samym czasie. Oczywiście były to, no moja córa miała pewne trudności, nie tyle może z takimi adaptacjami z dziećmi, ale rozwojowe. I widziałam właśnie, jak w jednym przedszkolu funkcjonowała, a jak w drugim. Także po tych 3 miesiącach zaczęłam szukać innego jeszcze przedszkola, rozmawiać. Ostatecznie to był punkt przedszkolny polecany tutaj przez znajomych i tam już była do końca bardzo, bardzo zadowolona. Z kolei jeżeli chodzi o synka, to on ewidentnie jest taki bardziej skryty w sobie, nie lubi zmian. Nawet takie drobiazgi jak założenie nowych butów, to musimy tutaj dużo o nich opowiedzieć i tak dalej, bo nie chce. Także te zmiany dla niego są bardzo stresujące.
I pierwszy raz poszedł do przedszkola, jak miał 2,5 roku. No i w sumie chodził tam przez 2 tygodnie, bo cały czas płakał. Cały czas, cały czas, cały czas. Ponieważ ja tutaj nie miałam jakiejś, znaczy jak gdyby jestem w domu, tak, z dzieckiem starszym, także po prostu po tych 2 tygodniach stwierdziłam, że nie, nie ma po co, widać, że jeszcze nie jest dojrzały. I po prostu w domu jednak na razie będzie mu lepiej. No, jak gdyby byłam w bardzo dobrej sytuacji, bo wiem, że wiele mam nie ma takiego wyboru, tak? Po prostu musi dziecko posłać i nie może tego cofnąć. Ale z drugiej strony ja sobie tak zawsze mówię, że czasami jednak mamy ten wybór, bo musimy sobie też właśnie odpowiedzieć, co jest dla nas ważne, tak? Ja bardzo często spotykam się, że na przykład ludzie, znajomi mówią, że rodzina najważniejsza, rodzina najważniejsza, a potem, nie wiem, 80-70% swojego czasu spędzają zupełnie gdzieś indziej, wcale nie z rodziną. Także dla mnie było to bardzo istotne, żebym sobie odpowiedziała, co jest dla mnie najważniejsze w danym momencie życia, a potem po prostu zrobiła wszystko, żeby to realizować, tak? Bo ja wierzę, że na pewno nie raz są takie osoby, które po prostu, no, mama musi iść do pracy, po prostu musi, bo inaczej dziecko po prostu nie będzie miało co jeść czy się ubrać. Ale bardzo często jest też tak, że naprawdę żyjemy dobrze finansowo, tak? I znam też takich rodziców, którzy im się bardzo dobrze powodzi, a jednak powiedzmy to dziecko szło nawet jeszcze młodsze w wieku roku i przez wiele, wiele tygodni płakało, wiele, wiele godzin. Także to jak gdyby już są Wasze odpowiedzi, co jest dla Was istotne. I słuchajcie, znam też takie rodziny na edukacji domowej, że jest 4 dzieci i właśnie liczę, 4 albo 5. <laughs> Więc i mimo, że gdzieś tam tata stracił pracę jedną, drugą, to cały czas trwają właśnie w tych swoich wartościach i mama jest w domu dziećmi. Może za jakiś czas nie będzie mogła być, tak? Ale to są zawsze nasze wybory. Więc dla mnie był taki wybór po tych 2 tygodniach chodzenia i ciągłego płaczu, na razie to odroczyliśmy. Spróbowaliśmy kolejny raz pół roku później, jak już miał 3 lata i znowu to był bardzo ciężki czas. To znaczy szedł do przedszkola z wielkim płaczem. To po prostu był ryk, <laughs> krzyk i wpinanie na siłę do fotelika samochodowego. Potem panie już mówiły, że na miejscu, to było to samo przedszkole co wcześniej, także mówiły, że już na miejscu się uspokajał i się nic nie działo. Jak wychodził, no to mówił, że nie chce tu wracać i po prostu cały czas się mnie pytał, przez cały dzień, czy on dzisiaj idzie do przedszkola, co dzisiaj jest za dzień, czy dzisiaj jest weekend, czy dzisiaj jest poniedziałek.
Przez kilka miesięcy pierwsze słowo, jakie było po przebudzeniu, to czy ja dzisiaj idę do przedszkola, tak? Także dla mnie to też po prostu informacja była, że jeszcze nie. Tak? Widziałam jego napięcia, widziałam różne takie zachowania się pojawiły, jak obgryzanie paznokci, no po prostu takie gdzieś, że ten stres uchodził. No i ciągłe te pytania. Akurat wtedy się pojawił COVID, więc to też była taka sytuacja, że jednak wróciliśmy do domu. No i potem trzecie podejście <laughs> już w innym przedszkolu, dlatego że już po prostu jak tylko przejeżdżaliśmy obok tego pierwszego przedszkola, tą samą drogą, to on po prostu krzyczał i wrzeszczał, że on nie chce iść do przedszkola. Także jakbyśmy trzeci raz podeszli do tego samego miejsca, to myślę, że byłoby bardzo trudno, bo w ogóle się nie chciał zbliżyć. Więc to trzecie przedszkole też na początku było trudno, ale jak gdyby ten jakiś czas przetrzymaliśmy i no i już teraz chodzi. Może nie jest to dla niego jakąś ulubioną sprawą, często przed wyjściem mówi, że nie chce iść, tak, ale przede wszystkim widzę, że wychodzi zadowolony. Także dla mnie to był jak gdyby taki bardzo, bardzo ważna wskazówka, bo często dzieci nie chcą wyjść z domu, jest to dla nich trudne, tak, ale jeżeli wychodzą z przedszkola i są zadowolone i opowiadają, tak, od wielu rodziców słyszę, że są takie zachowania, to dla mnie już jest to wskazówka, że jak najbardziej dziecko jest gotowe i może iść. Ale tak jak Wam mówiłam wcześniej, jeżeli jest ten płacz, krzyk, jakieś takie objawy, jak nie wiem, dużo obgryzanie paznokci, moczenie się w nocy, którego wcześniej nie było, to dla mnie jest to informacja, że jeszcze nie. Czyli jak gdyby ja nie patrzę tylko na samo wyjście, które zawsze, bardzo często może być dla dziecka stresujące, ale po prostu zalecam każdej mamie, żeby obserwowała cały dzień, tak? Żeby obserwowała cały dzień, co dziecko mówi, jak wraca, czy chce wrócić, czy opowiada jakieś takie miłe, przyjemne sytuacje, czy przez cały dzień jest na nie i widzimy ten stres po prostu u niego. Także tak to teraz wygląda. Dwa zupełnie inne jak gdyby obrazy. Słuchajcie, z takich w ogóle ciekawych rzeczy, które myślę, że mogłyby tą adaptację troszeczkę ułatwić i o której słyszałam, akurat ja w moich przedszkolach trochę mogłam to stosować, trochę nie, już Wam opowiem. W pierwszym przedszkolu panie pozwoliły mi, że mogę razem wejść z dzieckiem na salę. I chodziliśmy tam na godzinę, na przykład na pół godziny przez parę dni i powiem Wam, że w sumie to nie zadziałało. Potem też rozmawiałam z kilkoma osobami, które pracują w przedszkolu, że właśnie kiedy mama wchodzi z dzieckiem na salę, to się nie sprawdza.
Że jak gdyby dzieci inne się pytają, tak? To dziecko, które jest mamą na sali, ono nie chce w ogóle się odłączyć od mamy, cały czas jest mamą i tak też u nas było. Więc mimo, że ja byłam z dzieckiem na tej sali, to to jemu nie pomagało. W innym przypadku, co uważam, że było całkiem fajnym rozwiązaniem, zapytałam się pani, jak żeśmy szli do tego kolejnego przedszkola już w wieku 3,5 lat, czy mogę na przykład przez parę dni przychodzić z synem na plac zabaw, tak? Żeby po prostu mógł poznać dzieci, które są w grupie, żeby mógł poznać panią, która tą grupę prowadzi i to uważam, że było całkiem, całkiem korzystne, ponieważ nie zostawiamy zupełnie dziecka w nowym otoczeniu, tylko po prostu towarzyszymy mu przy tym poznawaniu, tak? Słyszałam również o przedszkolach i to uważam za bardzo fajne rozwiązanie, że na przykład mama z dzieckiem może wejść do sali, kiedy przedszkole już jest nieczynne, po południu. I to jest, słuchajcie, akurat dla takiego malucha jest ważne, że może po prostu tą salę poznać, tak? Może zobaczyć, gdzie jest toaleta, może po prostu pochodzić sobie, zobaczyć, jakie tam są przedmioty, gdzie się je. Fajnie też by było, gdyby na tej sali była ta pani przedszkolanka, która będzie z nim pracować, żeby po prostu mógł się z nią zapoznać, tak? A nie wkładamy tak od razu, więc myślę, że to jest bardzo fajne rozwiązanie. I może kiedyś, jak <laughs> założę przedszkole, słuchajcie, to takie właśnie rozwiązanie wprowadzę. Innym rozwiązaniem, o którym słyszałam na kursie, w których niektórych szkołach Montessori było przeprowadzane, to była taka rutyna, że nauczyciel z przedszkola Montessori odwiedzał dziecko w domu. I to było takie krótkie odwiedziny, 20, pół godziny, żeby się zapoznać, tak, żeby zobaczyć otoczenie, w jakim mieszka, ale przede wszystkim był to czas nie na rozmowę z mamą, tylko był to czas na bycie z tym dzieckiem, żeby ono mogło na przykład pokazać, czym się interesuje, jakie ma zabawki, co lubi, jakie ma książki, tak? I wtedy taki nauczyciel mówił, wiesz co, ja dzisiaj odwiedziłem ciebie, a ty na następny raz przyjdziesz do mnie. Także dla mnie bomba. Uważam, że naprawdę dla dzieci, które mają problem z wejściem w takie nowe otoczenie, jest to bardzo, bardzo fajna metoda. Dzielę się z nią z Wami, bo może jakaś pani, prawda, przedszkolanka będzie na to chętna. Jak gdyby to zastosuję po rozmowie z Wami, żeby byłoby Wam to potrzebne, ale w moim myśleniu myślę, że to naprawdę się może fajnie, fajnie sprawdzić. Z mojej strony to już wszystko. Mam nadzieję, że troszeczkę Wam tutaj ułożyłam. No, podzieliłam się po prostu takim moim osobistym doświadczeniem, jak to u nas wyglądało i po prostu co u mnie to się zmieniło. Przede wszystkim myślenie. Kiedyś myślałam, że po prostu jest szkoła taka, jaka jest, dziecko ma tam iść i ma się dostosować. Tak kiedyś myślałam. Teraz już tak nie myślę. Wiem, że dzieci są różne, wiem, że przedszkola są różne i jeżeli po prostu dziecko bardzo to przeżywa, to po prostu mieć taką wolność sobie, że szukam innego miejsca, a może przekładam to na inny czas, też jest dobre. Także życzę Wam właśnie tej odwagi w myśleniu i w podejmowaniu takich rozsądnych, przemyślanych decyzji dla Waszej rodziny najlepszych i dla Waszego dziecka i również dla Was. Dziękuję Wam bardzo i do usłyszenia w kolejnym odcinku.